Ważny dzień, tu jest koncert, ale to są dni, można by tak powiedzieć, bo akurat w związku z 100. rocznicą powstania Archidiecezji Katowickiej, a ta rocznica, że tak powiem, jest osadzona na 160-letnich prawach miejskich Katowic. I to spowodowało, że dzisiaj świętujemy, a świętujemy w takim gronie wyjątkowym, bo jest cała Konferencja Episkopatu Polski. To wpisany jest również taki program też kultury, koncertu w Nosprze, bo chcemy się pochwalić też przed biskupami, że mamy taki gmach, że w tej przestrzeni pokopalnianej, można by tak powiedzieć, powstała taka przestrzeń kultury. I to jest takie piękne i chwała Bogu.
Podwójny jubileusz 160-lecia miasta Katowice i stulecia powołania archidiecezji katowickiej. To wielka sprawa dla nas wszystkich, bo Kościół był zawsze obecny. Mało tego, trzeba powiedzieć, że już po 60 latach funkcjonowania miasta Katowice powołano diecezję katowicką, która później przerodziła się w archidiecezję. No i jest to wielka wartość dla nas, ponieważ wspólnie razem tworzymy jedną wspólnotę, która jest odpowiedzialna za rozwój tego miasta, za przemiany, za opiekę duchową również tego miasta. A dzisiaj dodatkowo jeszcze gościmy Konferencję Episkopatu Polski, głowy Kościoła katolickiego w naszym mieście. To jest po raz drugi w historii naszego miasta, z czego jesteśmy bardzo dumni. Jeszcze dodatkowo podkreśla to znaczenie tych jubileuszy.